Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak już przeczytaliście, dziś zajmiemy się wymianą żaróweczki. A jest to właśnie żaróweczka, którą mamy tutaj w popielniczce, w tym miejscu. W sumie powiem Wam szczerze, że tyle modyfikacji, jakie tutaj właśnie robiłem, łącznie tam z podświetleniami kratek, czy tam autoholdy i tak dalej. Tyle razy tutaj grzebałem, tyle razy to wyciągałem i powiem Wam szczerze, że nie <laughs> zauważyłem tego, że tam jest przepalona żarówka, bo to powinno się świecić w momencie włączenia świateł. Czyli jak widzicie, następuje podświetlenie klawiszy, a tam się właśnie nic nie świeci. Powinno się świecić tak jak tutaj z tyłu, te obramowanie całe dookoła. No a tutaj, jak widzicie, ta żarówka, podświetlenie tej popielniczki wcale mi nie świeci. Odbija się teraz tylko odblask akurat, ale to nie świeci, dlatego postanowiłem to wymienić. Żarówka, jaka tam przychodzi, jest to żarówka z oznaczeniem T pięć W jeden przecinek dwa dwanaście woltów. A wygląda ona tak. Tutaj mam w sumie w woreczku ich dziesięć. Zapłaciłem bagatela trzy złote za dziesięć sztuk. A są to w sumie takie same, jak kiedyś były używane w oświetleniu chyba liczników, czy w takich miejscach. Jest ona cała szklana. Wygląda podobnie jak tradycyjne żarówki szklane postojowe, ale jest ona dużo mniejsza. W ręce prawie tego nie widać. No ale dobra, no już wiemy, jaka żarówka nam będzie potrzebna. Także zabieramy się za robotę. No i znowu to samo, już pewnie też nieraz widzieliście, że najpierw musimy zacząć od podważenia i wyciągnięcia tutaj tego skórzanego mieszka od zmiany biegów. Kolejną rzeczą będzie wyciągnięcie panelu od klimatronika. Pewnie już tutaj wiecie, że tutaj są od dołu otwory, w które można włożyć jakiś haczyk, pociągnąć do siebie. Ja nawet widzicie, palcem prawie że to wyciągam, ale jest no niewygodnie, dlatego użyję jakiegoś haczyka i pociągamy panel do siebie, wtedy nam wyskoczy. No i żeby tam nic nam tutaj nie przeszkadzało, odpinamy obie wtyczki i odkładamy sobie cały gdzieś ten panel na bok, żeby nam tutaj nie wisiał i nie przeszkadzał. Kostki na razie możemy sobie tu schować do tyłu. Podnosimy panel od M M I.
Podszarpując go delikatnie do góry. No i jak widzicie, już nam ładnie wyskoczył. No i teraz musimy odpiąć od niego wtyczki, jakie tutaj są od spodu. Z tego co tak pamiętam, to chyba były trzy, także wypinamy najpierw wszystkie wtyczki. No i teraz, żeby nam to tutaj też wszystko nie przeszkadzało, jak już odepniemy wtyczki, przełóżmy sobie cały ten panel tutaj delikatnie górą. Idzie to zrobić bez problemu, wystarczy troszkę przekręcić tylko ten mieszek i to nam wyjdzie do góry. Jedną ręką oczywiście tego nie zrobię, dlatego będę musiał tutaj akurat przerwać nagrywanie i nie pokażę Wam, jak ja to robię, ale bez problemu sobie na pewno z tym poradzicie. No i teraz w sumie już mamy dostęp do zapalniczki. Wykręcamy dwie śrubki tutaj po bokach na kluczyk ósemkę i już będziemy mogli ją podnieść do góry. Po odkręceniu dwóch śrubek, widzicie, za popielniczkę, cały czas mówię zapalniczkę, popielniczkę wyciągamy. Tutaj pod tą gąbką mamy kostkę i ją sobie też musimy rozłączyć i wtedy mamy już całkiem na wierzchu wszystko. No i teraz to, co nas interesuje, jest dokładnie tutaj w tym miejscu. Nie wiem, czy widzicie, w tym okienku ta żaróweczka. Ale zanim ją wyciągniemy, musimy tutaj troszkę rozebrać. Zaraz Wam powiem jak, bo szczerze mówiąc to sam nawet nie wiem, jak to się rozbiera, ale już tutaj na spokojnie obejrzę i zaraz Wam powiem. A więc tak, najpierw musimy zdemontować ten plastik, który jest tutaj na samej górze. Jest on tutaj po bokach na zaczepach, także jego ściągamy bez problemu. Następnie tutaj ten, mm, nie wiem jak to się nazywa, odblask, tak czy jak, kawałek tego świecącego plastiku. On jest tutaj na zatrzasku też z boku, wyciągamy go po prostu do góry. No a następnie wyciągamy tą obudowę żarówki. Jest ona tutaj też na zaczepach wciskana. Wystarczy dopchnąć, a żeby wyciągnąć, no to delikatnie pociągnąć. No i mamy tutaj właśnie cały ten plastik, w którym schowana jest ta żarówka. A żeby dostać się już do samej żarówki, musicie po bokach podważyć tutaj te dwa miejsca z jednej i z drugiej strony. Jak widzicie, ja już trochę podważyłem i już w sumie mi tutaj to odeszło. No i po prostu trzeba to teraz rozchylić, tak jakby otworzyć. Nie wiem, czemu mi ta kamera nie łapie ostrości, tak jak blisko coś przyłożę. Jakoś to jest niewyraźne. No ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Oczywiście znowu jedną ręką nic nie zrobię, ale po prostu teraz to trzeba otworzyć. Tak to wygląda właśnie po otworzeniu. No i teraz jakieś szczypce lub coś, żeby tą żarówkę wyciągnąć, bo chyba palcami tutaj nie da rady jej złapać. No i wymieniamy, wkładamy nową. No ja teraz muszę właśnie poszukać jakiś szczypiec czy czegoś takiego, żeby ją wyciągnąć, bo na razie nie mam pomysłu, jak to zrobić. Strasznie to małe, no ale myślę, że zaraz jakoś sobie tutaj poradzę. No i wymieniłem już żarówkę, włożyłem sobie tutaj nową, także zamykam z powrotem Tutaj tą oprawkę. O. No i teraz nie ma w sumie żadnego wyjścia. Ewentualnie tutaj na krótko możemy podłączyć plus i minus, żeby sprawdzić nam, czy ona świeci, lub z powrotem zmontować całą tą, te, te gniazdo zapalniczki, żeby zobaczyć, czy, czy działa. No ja w sumie chyba zmontuję, bo już rozebrać to wiem jak, także to pójdzie mi bardzo szybko. No i zobaczę, czy to świeci. No i zmontowałem już na szybko z tyłu tą zapalniczkę. I jak widzicie, teraz jest jasno, to może nie widać tego bardzo, ale chociaż widać chyba na kamerze, że, że zapala się to oświetlenie, także robota wykonana prawidłowo. Możemy teraz sobie już uzbroić ją do końca i powoli wszystko składać tak samo, jak żeśmy to rozkładali. Jeszcze słuchajcie, jedna rzecz, ja wam tego w sumie chyba nigdy nie mówiłem przy tu właśnie rozbieraniu tego kokpitu, że prawdopodobnie nawet jeżeli zapłonu chyba nie przekręcicie, to jeżeli tutaj rozłączacie wszystkie te wtyczki, to możecie mieć jakieś błędy na sterownikach, które możecie tam odczytać przy pomocy V C D S, także się tym nie przejmujcie, bo to jest akurat rzecz normalna, że po rozpięciu wtyczek mogą jakieś tam błędy wyskoczyć, no ale oczywiście to tylko wystarczy je pokasować i problem z głowy. Także taka tylko informacja. No a ja tutaj już właśnie podpinam, wkładam panel i zaraz będę tutaj kończył. No jak widzicie, mamy wszystko już poskładane. Teraz jeszcze sprawdzenie. Nie wiem, czy widać. O, teraz widać lepiej. Wszystko świeci. Także plan wykonany. No i chyba to by było tyle. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tym poradnikiem, bo kilka razy spotkałem, że właśnie ktoś miał tam spaloną żarówkę, nie świeciło komuś właśnie te gniazdo. Także być może komuś taki poradnik się przyda. No i co? No, dziękuję Wam jak zawsze za obejrzenie. Tradycyjnie zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów. Subskrybujcie też mój kanał. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!